Cześć wszystkim. Dzisiaj chciałbym poruszyć temat węglowodanów na noc w ostatnim posiłku. Jest to dosyć popularny temat, także chciałbym to mniej więcej Wam przybliżyć, jak to wygląda, dlaczego tak jest, dlaczego to się sprawdza. Zanim przejdę do tematu, chciałem Was wszystkich przeprosić za to, że musieliście tyle czekać. Niestety miałem wcześniej parę spraw do załatwienia, troszeczkę innych obowiązków, dlatego brakuje troszeczkę czasu na nagrywanie filmików, ale myślę, że powolutku zacznę coś tam wrzucać, nagrywać. Teraz tak, dlaczego warto stosować węglowodany, posiłek węglowodanowy przed pójściem spać? Teraz tak, każdy z Was pewnie gdzieś słyszał, co to jest serotonina. Jak nie, to mówię. Serotonina jest to hormon tkankowy, nazywany też hormonem szczęścia. Serotonina wprowadza nasz organizm w uspokojenie, w odprężenie. Organizm robi się senny, dlatego bardzo ważne jest, żeby ten poziom serotoniny pojawiał się przed pójściem spać w nocy, a nie w trakcie dnia. Serotonina przekształca się w naszym organizmie w melatoninę. Melatonina jest to hormon, który odpowiada za regulację rytmu naszego organizmu doba, sen, czuwanie. Teraz tak, nie wiem, czy kiedyś zauważyliście, że po zjedzeniu, nie wiem, jakiegoś ciasta czy jakiejś słodkiej bułki, nagle po około 15, 20, 30 minutach nasz organizm zaczyna, czujemy się tacy ospali, naprawdę chce nam się spać. I teraz, dlaczego tak się dzieje? Otóż same węglowodany o wysokim indeksie glikemicznym, czyli takie jak na przykład słodkie bułki, słodkie ciasta, od razu powodują wyrzut insuliny. Teraz, dlaczego warto jeść węglowodany przed snem, ale nie o wysokim indeksie glikemicznym, tylko trzeba pamiętać o tym, że przed snem jemy węglowodany o niskim indeksie glikemicznym, takie jak ryż, makaron, pełnoziarniste rzeczy, żeby węglowodany z tych produktów powolutku się uwalniały, powolutku nasz organizm je przyswajał, trawił i żebyśmy mieli stopniowe dojście energii przez całą noc. Teraz pytanie, co się dzieje, gdy zjemy węglowodany? Jest taki pewien aminokwas, który się nazywa tryptofan. Jest to aminokwas, który transportuje się do mózgu. Nasz organizm zaczyna produkować więcej serotoniny. Więc po prostu zjadając węglowodany, dostarczamy taki aminokwas jak tryptofan i Zjadając ten aminokwas powodujemy, że on później, docierając do mózgu, przekształca się w serotoninę. Nasz organizm podnosi serotoninę i robimy się senni. Równanie jest proste. Węglowodany, wzrost poziomu tryptofanu, transport do mózgu, synteza serotoniny, pełna regeneracja, pełny sen, spokojny sen. Nie budzimy się w nocy. Dodam jeszcze, że niski poziom serotoniny w naszym organizmie prowadzi do bezsenności, depresji. Także bardzo często zdarza się to właśnie ludziom, zawodowcom, którzy są na bardzo drastycznych dietach, gdzie jest bardzo tych węglowodanów bardzo mało. Podsumowując teraz, zjadając posiłek węglowodanowy na noc, mamy lepszy sen, lepszą regenerację, nie budzimy się w nocy, jesteśmy wypoczęci, a to wiąże się z lepszym treningiem, jest samym poczuciem. Teraz, dlaczego nie warto jeść białka, posiłku białkowego na noc? Po zjedzeniu posiłku białkowego, nie wiem czy zauważyliście, podnosi się termogeneza ciała. Dwa, te białko, które zjedliśmy, ono musi zostać jeszcze przez organizm strawione. Także jest dodatkowy nakład energii przez nasz organizm, żeby strawić te białko, on musi jeszcze spalić kalorie. Więc no, będąc na przykład na masie, dajemy mu porządnego kopa, ponieważ sami sobie robimy deficyt kaloryczny, co może później być przyczyną częstych wstawań w nocy, poczucie potężnego głodu, ssania w brzuchu tak zwanego. I przede wszystkim białko ma działanie przeciwne do wytwarzania hormonu szczęścia serotoniny. Białko obniża serotoninę, a podwyższa adrenalinę. Czyli całkiem, całkiem przeciwny hormon, który budzi nasz organizm. Dlatego po zjedzeniu na przykład, gdy w naszej diecie występuje posiłek węglowodanowy na noc, warto z samego rana zjeść na przykład potężny posiłek białkowo-tłuszczowy, gdzie u mnie na przykład to wygląda, i po tym od razu budzimy nasz organizm, wzrasta wysoki poziom adrenaliny, I jednocześnie minimalizujemy poziom serotoniny, także organizm budzi się. Także myślę, że pokrótce mniej więcej coś tam Wam naświetliłem. Jeżeli dalej nie wiecie, jak to wszystko wygląda, napiszcie do mnie, postaram się albo ja sam Wam wytłumaczę, a jak nie, to podeślę Wam fajne źródła, gdzie na pewno będziecie mogli zagłębić swoją wiedzę na ten temat. Także pozdro. Team Natural.